Cześć kochani, tu Agnieszka. Robimy dzisiaj, <laughs> mierzymy z Zary. Czy ktoś ma niedosyt Zary? Bo wydaje mi się, że ja tak, a Wy? No tak, 5 części przeglądu kolekcji w sieciówkach, ale jeszcze musiałam zamówić jakieś rzeczy. To jestem ja po prostu i tyle. Także jeżeli jesteście ciekawi, co zamówiłam, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. I teraz tak, na swoje usprawiedliwienie dodam, że są to rzeczy, których ja chyba nie widziałam w sklepie. W sensie jedną rzecz mam, którą kupiłam stacjonarnie i Wam jeszcze nie pokazałam, więc ją Wam dzisiaj pokażę, ale reszta to są dwa zamówienia. No i co, zaczynamy w takim razie. I zobaczymy, co tutaj jest. Tu są takie rzeczy, takie ciekawostki, może w ten sposób zamówiłam. Zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Jest jedna potencjalnie bardzo ciekawa sukienka i myślę, że może od niej zaczniemy. Tak, ona jest tutaj na wierzchu akurat, słuchajcie. Czarna sukienka swetrowa. Wzięłam ją w rozmiarze L, ona kosztuje 179 zł. Nie wiem, czy nie chciałabym XL-ki, bo pokażę Wam, jaka to jest sukienka. O Jezu, jaka ona jest krótka i ona będzie na mnie obcisła. No właśnie, a ja chciałam, żeby ona była luźniejsza. To jest swetrowa czarna sukienka w takie warkoczowe wzory, jak widzicie. Ona jest krótka i na modelce jest bardzo krótka. Tak stwierdziłam, że no L-ka to jest mój rozmiar, więc wezmę i zobaczę, ale jak coś, to zamówię sobie po prostu większą, bo ona na modelce jest przylegająca, a ja nie chcę, żeby <laughs> była przylegająca. Chcę, żeby była trochę luźniejsza. I nie wiem, czemu wzięłam tą L-kę tak naprawdę, bo mogłam wziąć, może jeszcze mentalnie myślę, że M-ka by była dobra swetrowa, ale no mogłam wziąć od razu XL-kę, ale zobaczymy po prostu, jak ta będzie leżeć. Taka krótka. No i właśnie podoba mi się ten połysk i to jest ciekawy efekt. Mamy tutaj taki golf, można powiedzieć, lekki, dosyć wąskie rękawy, no tak, no ma być z założenia obcisła, no więc one będą węższe. No i właśnie wygląda na taką dość krótką. Zobaczymy. Mi generalnie chodzi o to, żeby ona dobrze leżała. Jaki będzie rozmiar, czy to... Ciekawa jestem, do jakiego rozmiaru, bo może tutaj do XL, czyli tak, ostatnia szansa w XL, jakby co <laughs> dla mnie. I teraz tak, jeżeli chodzi o skład, to jest 100% akrylu. 179, 100% akrylu. Fajny skład, nie? Jak na tą cenę. Także składowo no nie jest to szał, jakby nie było. Natomiast bardzo, bardzo mi się spodobała i bardzo spodobał mi się ten właśnie efekt takiego czarnego woskowania na swetrze. Gdyby to był sam sweter, to by takiego wrażenia na mnie nie robił. Ale jako że jest to sukienka, to stwierdziłam, że no zobaczymy, zamówię i zobaczymy. Także coś takiego. To jest nasza pierwsza rzecz na dziś. Mam nadzieję, że nie będzie za krótka też. Tutaj, jak widzicie, mamy taki ściągacz na rękawie. Mam nadzieję, że nie będzie za krótka.
A jak będzie, to tak jak powiedziałam, większa na mnie czeka na stronie. W takim razie mierzymy. Kirosław coś zobaczył, jakiś wróbel usiadł na balkonie albo coś? Nie wiem. Maciek się wyniósł do drugiego pokoju, ale Kirosław został. Jaga vibes. <laughs> Słuchajcie. Tak wygląda ta sukienka. No ona jest przylegająca, no jest. I to wiadomo, że dla mnie to nie jest dla mojej sylwetki, bo ja nie lubię, jak mi widać hip dipsy, brzuchala, no i parę jeszcze innych rzeczy, które wolę ukrywać. Natomiast no sama w sobie jest spoko i ja sobie chyba zamówię tą XL-kę po prostu, wiecie, żeby zobaczyć, jakby wyglądała luźniejsza. Pamiętam, że w lecie też miałam taką sukienkę i chyba ją też w XL-ce sobie wzięłam, bo z założenia ona miała być obcisła, a ja chciałam, żeby była luźniejsza, właśnie taka szydełkowana i chyba tutaj zrobię po prostu podobnie. Taka jest długość, ona jest bardzo krótka, słuchajcie. Pochylam się i no już, że tak powiem, kino bambino. Jaką ja mam pupę teraz, jak przytyłam w ogóle, taką <laughs> sterczącą. Ja nie przywykłam, żeby mi aż tak pupa sterczała tutaj. No ale długość, musicie przyznać, że długość no to jest po prostu... Ja wiem, że dla instagramowych modelek i tak dalej, no to jest idealne, ale no ja raz, że nie jestem tego typu modelką, żadną modelką nie jestem. Dwa, jednak wolę, jak ubrania są, o, taka jakby była. Jak są troszeczkę dłuższe i takie bezpieczniejsze. Także tę konkretną sukienkę sobie daruję, w sensie w tym rozmiarze, ale zamówię większą. Zamówię większą i zobaczę, dam jej szansę. Także tadam, co sądzicie? Idziemy dalej. Jedna rzecz to są dżinsy, słuchajcie. Dżinsy, które powiedziałam Wam, że kupiłam, ale Wam ich nie pokazałam, więc pokażę je tak naprawdę szybko. To jest jeden z moich ulubionych modeli, a mianowicie Vintage Skinny, tak się nazywają. Takie. Ja je mam dokładnie w tej samej wersji kolorystycznej, tylko że w rozmiarze 38, w który po prostu już nie wchodzę. Więc gdzieś tam stacjonarnie przy okazji kręcenia któregoś z odcinków przeglądu stacjonarnego właśnie Zary, kupiłam je. Zobaczyłam, że leżą, były dwa kolory, były czarne, czarne też zresztą kupiłam większe, ale to już widzieliście, chyba widzieliście? Widzieliście czy nie widzieliście? Widzieliście. Koniec końców mierzyłam, tak, widzieliście, to na pewno. No i kupiłam jeszcze te w jasno-niebieskim kolorze. To są niesamowicie wygodne rurki z wysokim stanem. One się świetnie na biodrach trzymają, ładnie wyglądają, są bardzo, bardzo wygodne, nie są za ciasne. Jeżeli chodzi o nogawki. To są po prostu jedne z najbardziej komfortowych rurek, z jakimi miałam do czynienia, więc stwierdziłam, że no nie będę się wciskać w te 38, bo mi tam strzelą po prostu na mnie. Oczywiście ja sobie je zostawiłam, bo plan jest taki, że robię bikini body <laughs> przed moją 40.
W lipcu, także może będę wchodziła w tamte mniejsze, ale na razie nie będę się męczyć. Po prostu nie będę się męczyć w za ciasnych spodniach. Kupiłam sobie kilka par spodni, żeby mieć takie, żeby chodzić teraz przy mojej obecnej sylwetce. Koniec, kropka. Nie wiem, czy to znajdziecie w tym sens, czy nie znajdziecie. Dla mnie to było sensowne, tak chciałam, więc tak zrobiłam. Takie jasne dżinsiki. One będą się fajnie komponowały właśnie do takich jaśniejszych, czy jesiennych, czy zimowych zestawów. I mam je tutaj w rozmiarze 40, 129 zł, 95% to jest bawełna i 4% to jest elastomultiester. I wydaje mi się, że ten elastomultiester to jest całkiem fajna rzecz, bo jak mamy sam elastan, to czasami robią się takie kreski, one się marszczą, te spodnie. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o te, to widzicie, one mają tutaj elastyczność w sobie, o, jak tak naciągnę. Natomiast ta elastyczność jest taka bardziej okiełznana. Także bardzo, bardzo je lubię. W sensie ten model, to teraz Wam tak szybciutko pokażę, jak leżą. Mierzymy. Dobra, i te dżinsiki wyglądają w ten sposób. Założyłam taką koszulkę też krótszą z Zary. No one są po prostu obcisłe i przylegające, nie? Widzicie, mamy wysoki stan, ale spójrzcie, jak gładko leżą. To są naprawdę, naprawdę fajne dżinsy. Tak wyglądają z tyłu. No są wygodne, ja je po prostu lubię. Są bardzo wygodne, one mają właśnie w sobie trochę tej elastyczności, elastomultiestrowej. <laughs> Chyba sobie metką rozharatałam nogę w ogóle. Jak teraz patrzę, tak wiem, że jestem bosa i ja wiem, że niektórzy to mają, pamiętam taki komentarz kiedyś był, że Boże, to jest takie obrzydliwe być boso na filmie, stopy pokazywać. Szczerze, nie wiem, no każdy ma swoje odczucia, ale ja nie mam problemu ze stopami, natomiast ja nie lubię głębokich dekoltów. Więc no, każdy ma prawo. Jak komuś przeszkadzają bose stopy, no to sorry Gregory. Jest dużo innych kanałów, gdzie dziewczyny pokazują modę i nie mają bosych stóp, także tam <laughs> można się przekierować. A dla tych osób, które jednak postanowiły zostać, mimo że mam bose stopy, no to tak wyglądają te dżinsy. Chciałam Wam tak tylko szybko pokazać. Polecam Wam je, naprawdę polecam, bo one są świetne. Jeżeli kupiłyście czy z mojego polecenia, czy same i macie właśnie zdanie jakieś na ich temat, to możecie też napisać w komentarzach, a my idziemy dalej. Dobra. Teraz kolejna rzecz i jest to bluza. I myślałam, że jest to, o ile to nie... Kurczę, nie wiem, bo coś podobnego Wam pokazywałam, jak robiliśmy ostatnią część przeglądu i nie wiem, czy to nie jest to samo, tylko w innym kolorze, ale wydaje mi się, że tamta rzecz miała inne wykończenie przy szyi. Taka bluza barankowa, to jest chyba to samo. Pokazywałam Wam taką w kolorze ecru, natomiast ja na stronie znalazłam też taką w, no można powiedzieć, takim różu, kolor takiego różu pudrowego, zgaszonego, ciemniejszego troszeczkę. No właśnie, i to jest taka szeroka, przeskalowana bluza. Mamy tutaj szerokie rękawy.
Takie wszystko jest cięte, tutaj są jakieś przeszycia, reglanowe rękawy, więc powinno to całkiem spoko leżeć. I widzę, że ona dosyć poważnie się schodzi do dołu, tak trapezowato, nie? W ten sposób. Więc też nie wiem, czy ona sylwetkowo będzie dla mnie dobra. Kosztowała 129 zł. Ja mam tutaj rozmiar M. Jak ona wygląda od spodu? To jest taki jakby filc, coś takiego. Taka jest fakturka. I spodobał mi się ten kolor po prostu i to wykończenie w tym kolorze. I tak stwierdziłam, że dobra, to też zobaczymy, zamówimy. I jeżeli chodzi o skład, można ją prać tutaj widzę w 30 stopniach. Jeżeli chodzi o skład, to to jest 100% poliestru, czyli całkowicie syntetyczna rzecz. Na jej korzyść przemawia to, że jest luźna, teoretycznie. Także myślę, że będzie fajna. To jest też kolor, w którym ja się dobrze czuję, który mi pasuje. I myślę, że takie zestawienie z jeansami, takie easy peasy będzie spoko. Także mierzymy. Okej, jeśli chodzi o tę bluzę, to tak, nie wydaje mi się. Słuchajcie, pofrunęło z niej mnóstwo kłaczków. Mnóstwo. Tak tutaj mam lampę, tak od dołu. I zobaczyłam taką chmurę, dalej fruwa, taka chmura kłaczków, tych baranków z tego i no nie wiem, czy to było takie jednorazowe, nie, strasznie dużo z tego wylatuje. Tak? A teraz nie widzę, więc nie wiem, o co chodzi. No w każdym razie kłaczki z niej lecą, po prostu tak czy siak, czy mało, czy dużo, to kłaczki z niej lecą. Fajny fason, całkiem przyjemny. Patrzcie, tutaj mamy tak przeszyte reglanowe rękawy, tu jest też takie przeszycie. Myślałam, że ona będzie jakaś taka wąska na dole i jest, zwęża się owszem, ale przez te przeszycia to tutaj się robi taka prosta raczej sylwetka. Mamy właśnie takie szerokie też zaokrąglone rękawy <laughs> w ogóle. Fajnie to wygląda, fasonowo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Długość jest, jak widzicie, taka, że tutaj jest troszkę krótsza, tutaj jest tak, no prawie, że za pupę. Najbardziej mi się podobają te rękawy takie wielkie w niej. Tak wygląda z tyłu. I te rękawy też są takiej fajnej długości. To jest coś, co ja lubię. Oprócz podwiniętych rękawów, ja lubię, to już Wam mówiłam, takie rękawy, z których wystają tylko palce. Nie, że tak mi dłoń wystaje, tylko tak paluszki <laughs> same takie ting, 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 ting. Także to jest coś, co ja lubię. Spróbuję rękawy jeszcze podwinąć. I zobacz, no strasznie lecą te kłaczki, teraz to widzę. Jak właśnie wywijam, to zaczęły fruwać tutaj, więc tego sobie na pewno nie zostawię. Tak na 99% nie zostawię. O, nie, to nie wygląda dobrze. Jeszcze bardziej podwinę. Może tak. O, tu już jest lepiej. Tak, tak, tak. No to też spoko, ale dużo traci, nie? Patrzcie, dużo traci ta bluza. Jednak jej całym takim, znaczy całym, części jej charakteru dodają właśnie te rękawy. Tu widzę, że one są jeszcze tak zaszyte, żeby się zwężały bardziej. Jest spoko, kolor mi się bardzo podoba, wykończenie też jest fajne. Czy ona jest przyjemna? Nie powiedziałabym. Tak Taka nie do końca. Nie jest jakaś szorstka, ale jest taka sobie średnia. Także raczej sobie jej nie zostawię na pewno. Tak na 100, nie, 99,9% jej nie zostawię, oddam ją. Ale no, tak chciałam zobaczyć, no i widzicie, przekonałam się. Idziemy dalej. Kolejna rzecz, którą wzięłam, to jest woskowany top. <laughs> Ja go widziałam przy okazji przeglądów, tylko że w złocie. I tak stwierdziłam, że jest czarny na stronie i zamówię. On teraz kosztuje chyba 49 zł. Wcześniej kosztował stówę, to jest tak obniżona cena po prostu. Tam w dziale promocji można dopaść takie rzeczy. No właśnie, mamy taki dekolt serce tutaj, to jest bez rękawów i on, widzę, jest zapinany z boku na zamek, więc też ułatwienie, jeżeli chodzi o zakładanie. Jeżeli chodzi o złoty, no to nie ma takiego zastosowania dla mnie. Natomiast to jest coś, co ja ewentualnie mogę założyć naprawdę do jeansów, do płaszcza, do kardiganu i tak dalej. I da dosyć ciekawy efekt. Po prostu. Będzie, myślę, że spoko. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o coś takiego, zobaczymy, jak to będzie na mnie, bo to musi być idealnie dopasowany rozmiar. Jak jest zły, to będzie się rozchodzić. I przy woskowanych rzeczach mamy taki efekt. Widzicie? Takich spękań. Tego nie chcemy, tego nie chcę, więc ten top, no właśnie, spróbuję i zobaczę. Jeżeli będzie dobrze leżał, jeżeli nigdzie się nie będzie właśnie tak mocniej naciągał, no to wtedy ewentualnie go sobie zostawię. On ma jeszcze, on jest taki grubszy, wiecie, bardziej mięsisty, ma jeszcze taką warstwę tutaj od spodu. To nie jest tak, że dotyka Was ta śliska, woskowana powierzchnia, tylko rzeczywiście on jest sztywny i taki, to jest szorstki od spodu, ale nie jest po prostu woskowany, nie? Wiadomo. Także, no zresztą z zasady woskowanie jest z wierzchu. No, także taki topik, mam tutaj rozmiar L. Zmierzmy. Wiecie co? Ja tego topu nie założę po prostu, dlatego że on ma ten zamek taki lichy, to jest z tych lichych zamków, które bardzo łatwo się rozwalają, nie? Natomiast jak ja go naciągnę, to ja nie mogę go tak rozciągnąć, żeby go przełożyć tutaj przez ramiona i tak jakby nie chcę tego bardziej rozciągać, bo boję się, że rozwalę, także nie będę go mierzyć po <laughs> prostu i tyle. I last but not least, słuchajcie, jeansy. Moje ukochane, drugi mój ukochany model, Vintage Skinny to jest jeden, a drugi mój ukochany model Stove Pipe. Wiecie o tym, jeżeli mnie oglądacie. To jest prosta nogawka, w sensie ona się troszkę tak dzwonkuje na dół, po prostu Stove Pipe się nazywają. I mam niebieskie dżinsy, które kupiłam przy okazji właśnie przeglądów. Kocham, po prostu kocham te dżinsy. To jest znowu rewelacyjny fason, który ma wysoki stan, doskonale się trzyma, nigdzie się nie zjeżdża, nie przesuwa, nie jest tak, że gdzieś jest za ciasno, gdzieś się jakoś tak marszczy nadprogramowo i tak dalej. Wiadomo, że no nasze nogi to nie są nogi z gumy czy tam z plastiku lalki Barbie przy ruchu będą się spodnie marszczyć, nie? Natomiast wydaje mi się, że one są całkiem fajne, zgrabnie też leżą na pupie po prostu. I teraz właśnie one też są w dziale promocji. Nie wszystkie kolory. Wiem, że biały nie jest i chyba jakiś niebieski nie jest i możliwe, że jeszcze jakiś. Natomiast w dziale promocji na pewno jest jeden odcień niebieskiego. Aha, wiem, granatowe też takie ciemne nie są. I jest szary i jest czarny. Jako że ja niebieskie mam, to stwierdziłam, że zamówię sobie czarne. I to jest taki lekko spierany czarny. On nie jest taki... Znaczy no w kamerze może wygląda bardziej czarno, czarno całkiem, ale widzicie, on jest taki jakby leciuteńko spierany. I tutaj na nogawkach możecie zobaczyć, że on ma takie jakby marszczenia spierane, coś takiego, więc nie jest to taki lity, gładki kolor. Takie mam na przykład rurki właśnie Vintage Skinny czarne z Zary, natomiast te mają troszkę szerszą nogawkę. No i powiem Wam, że zmierzyłam sobie ostatnio moje The Dread Flare czarne, które kupiłam gdzieś na wiosnę chyba, tak mi się wydaje. Też uwielbiam ten fason i mam niebieskie i są na mnie dalej dobre. Bardzo lubię ten fason. I właśnie kupiłam później czarne, bo stwierdziłam, że jak lubię, no to będę chodzić. No i też ostatnio zmierzyłam i niestety kaplica, nie wciskam się, więc pomyślałam, że no potrzebuję, koniec, kropka. Także to jest numer 1 i one są tak do kostki, bo to jest Ankle Length High Rise, 40 rozmiar i kosztują 79,90 w tym momencie, więc jak chcecie takie wygodne, naprawdę wygodne, fajne spodnie, to zdecydowanie polecam ten model. To jest raz. Drugie, które kupiłam, to jest dokładnie to samo, tylko że w szarości. Takie. One są lekko przycierane tutaj, tylko że szare. Także ja mam jakiegoś takiego pecha, powiem Wam, do szarych spodni, bo to jest już moja trzecia para szarych spodni. I pierwsze, które kupiłam, to dokładnie ten sam fason, więc może nie będę tutaj jakoś tak machać strasznie. Pierwsze, które kupiłam z Mango, leżały bardzo fajnie, już nie pamiętam, Havana chyba się model nazywał. Tylko że spodnie z Mango mają to do siebie dżinsy, że się rozciągają i one się rozciągają tak naprawdę o rozmiar. I raz, że mi się rozciągnęły i już nie wyglądały tak fajnie, dwa, że moja mama chyba je wyprała, tak coś kojarzę, że to już nie jest pierwszy raz zresztą, jak ja jadę do niej i jeżeli ona mi wybierze spodnie, to jest chrzania. Albo je sama wyprałam, ale wydaje mi się, że to po raz kolejny moja mama tutaj <laughs> zawiniła, nie, żeby nie było. I zrobiły się jakieś takie dziwne plamy na nich, bardzo dziwnie to wygląda, więc tak nie za bardzo się nadają do chodzenia. Wciąż są super wygodne, ale się nie nadają. Kupiłam sobie drugie z Zary, takie jasne i to też jakiś mam komfort chyba i one są spoko, ale one są takie luźne dla mnie, luźne, więc chciałam też takie w fasonie bardziej prostej nogawki. A no i miałam też, to są czwarte, sorry. Mam też właśnie vintage skinny szare, tylko że rozmiar 38, który jest na mnie no Powiedzmy, że jeszcze się wcisnę, bo one tak naprawdę między kolorami zauważyłam, że się rozmiarówka różni. Zresztą jedna z Was też mi pisała, że czarne zazwyczaj są po prostu mniejsze, ale te szare jeszcze też tak w miarę przejdą, że jeszcze się w nie wcisnę. Ale stwierdziłam, że kupię właśnie ten model, który bardzo lubię, bo tutaj wiem, że po prostu nic się nie stanie, że będę chodzić, chodzić, chodzić. Także takie dwie pary czarne, teraz Wam je po prostu pokażę jedne po drugich. Dobra, to teraz tak szybciutko te jeansy, tak Wam pokażę. Jestem w tej bluzie, jeszcze tak wyglądają. Widzicie, ta nogawka tak lekko się dzwonkuje do dołu. Tak wyglądają z boku, tak wyglądają z tyłu. Coś mi tutaj lata, jakaś muszyczka. Tutaj tak. No są po prostu spoko. Fajna jest ta długość właśnie, taka tu jest, że niby do kostki, no dla mnie to jest przed kostkę, bo kostkę mam tutaj, ale no wiadomo, to zależy też od wzrostu. Ja mam wzrostu, dobrze powiedziałam, ja mam 1,70 m jakby co. Podoba mi się też to zestawienie, patrzcie, kolorystyczne tego różu z tą szarością, fajnie to wygląda. Także wiadomo, spodnie zostają. Teraz pokażę Wam kolejne. Tak, i czarnuszki wyglądają tak. One wyglądają o dziwo tak najszerzej, najmasywniej mam wrażenie, w sensie na łydce tam. No ale to jest dokładnie ten sam fason też. Tak się Wam wyobracam i wypokazuję. O, widzicie, coś takiego. Akurat nie lubię zestawienia takiego koloru z czernią. Dla mnie to jest takie... W sensie jak mamy dwa elementy garderoby, za bardzo odległe od siebie, powiem tak. Także takie dżinsy. No z dżinsów jestem bardzo, bardzo zadowolona. To nie ukrywam, to są takie modele, które ja lubię, hiper lubię. Natomiast jeżeli chodzi o te inne rzeczy, to tak... No, wielką niewiadomą jest tak naprawdę sukienka, która mi się podoba, ale która będzie w większym rozmiarze, jeżeli ją zamówię. To top. Także to by było na tyle, takie uzupełnienie. Oczywiście jeszcze będą jakieś tam przeglądy uzupełniające z Zary, czy jakieś mierzymy, to na pewno jeszcze się wydarzy na tym kanale niedługo i tak dalej. Wiecie, że ja Zarę lubię. Ja się tak po włosku zaciągnęłam. Tak, także to by było na tyle. Zostawcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!